Słuchajcie, Darek ma tutaj jakieś przyrządy i kwestie bezpieczeństwa. Wycież Gdzież ten szmaszet, Piotrek? Wekniesz, kurwa, za tego lwa. Sorry, ale niestety trafiło na ciebie. Wiesz, że z tobą, nie chciałem walczyć, kurwa. Znaczy nie chciałeś, bo się boisz, nie? Nie, bo kurwa jest Mirek, Mirka szanuje, kurwa. Ale dzisiaj trener nazwał cię podrabiańcem, Darek. Widziałeś to? Milka zawsze szanuję i serduszko dla niego. Dobrze. Dobrze panowie, zróbcie face to face. Brawo. Dzisiaj. Dawaj Piotrek Nie. Yeah. Dawaj, dawaj. Jest walka w piątek. Jest walka w dobra, dobra, niech ktoś Oprze się do publiczności. Słuchajcie, darole role Piotr Świerczewski. Kupujcie pay per view .tv, Gala już w najbliższy piątek.